Opowiem wam najsmutniejszą historię ever. Pancia dała nam dzisiaj gryzaki. Swój zjadłem pierwszy, a Lori nadal miała. No, słuchajcie, ona miała, a ja nie. To niesprawiedliwe przecież. Było mi smutno i zazdrościłem jej, jednak jak podszedłem, to zawarczała na mnie. Słuchajcie tego. Myślałem, że pancia mi pomoże, ale ona powiedziała, że w takiej sytuacji Lori jak najbardziej ma prawo zawarczeć, bo to jakiś tam system psiej komunikacji. Ja to ogarnąłem i odszedłem, a pancia wtedy mnie pochwaliła. Teraz wiem, że należy czekać na dystansie, gdy pies coś ma, i się nie zbliżać. Pieseły, szanujmy się nawzajem. Do końca wierzyłem, że Lori zostawi gryzaka i odejdzie, a ja wtedy go przejmę. Niestety jej chyba też bardzo smakowało, bo się nie podzieliła. A czy wasze pieseły potrafią się komunikować za pomocą warczenia? Dajcie znać w komentarzach.